Czy powinny być niedziele handlowe?
Powinny być. Cały
Jaki, jaki argument? Kiedy odpocząć mają młodzi?
młodzi, kiedyś to się całe życie robiło na okrągło i teraz tak też tak powinno być.
No to to za, tak powinno być, że stop siedem dni pracują?
Tak, starsi to pracowali i tam trzeba pracować.
No a za, kiedy ma się zająć dzieckiem, powiedzmy? No trzeba jakoś wychować. No.
Że to się bierze pod pachę albo na ręce się i dziecko. Do...
No jak w supermarkecie pan weźmie dziecko pod...
No to co?
Ma inne argumenty.
No.
A no nie wiem, kina, teatry, powinno być wszystko czynne w niedzielę według pana, nie wiem, urzędy?
Wszystko, urzędy to nie.
Urzędy to co inne, ale na przykład, no nie wiem.
Nie. Supermarkety powinny, bo ludzie nie mają czasu chodzić po prostu na...
A sklepy są dwudziestej drugiej przecież, czemu nie mogą zrobić zakupów? Jak pracuję do szesnastej, siedemnastej?
Nieraz to się robi po dwanaście godzin, wie pan jak jest.
Czy po prostu nie ma sił człowiek, jak już wróci tam osiemnasta, siedemnasta?
No i później się przyjdzie, to zje się coś i się nie chce po prostu.
Czy to byłoby dobre dla pana, żeby otworzyli te sklepy?
Pewnie, że tak. Sklepy nie, być, nie muszą być wszystkie, ale częściowe sklepy.
A powinny na przykład sobie odbierać te dni na tygodniu, jak ktoś pracuje w niedzielę? Żeby mieć wolne na przykład środę, czwartek.
Oczywiście, oczywiście jest na to możliwość, że mogą sobie odebrać, a inni przyjść za to. Jest taka możliwość, bo, no bo jest ludzi na tyle, że po prostu tylko trzeba mieć chęci po prostu, nic więcej.
Czy są możliwości? Jeszcze mam takie pytanie o komunię. Ile w kopertę? Bo dają tu po pięć tysięcy.
Na komunie?
Tak. Jak to powinno wyglądać? Pani mówi, że daje pięć.
Najlepsze to jest taka metoda, żeby dać pieniążki dziecku, znaczy rodzicom, żeby sobie pokierowały dziecko, żeby sama sobie kupić. Nie kupować żadnego prezentu.
Czy bez prezentów?
Bez.
Dla pana czasu co się dostawało? A pan, pan się cieszył pewnie.
Zegarek na rękę. Nie ka- Uuu, wtedy zegarek.
A czemu teraz muszą mieć tysiące?
A ja nie dostałem nic, bo bieda była i dlatego.
Dużo osób mówi, że teraz jest życie na pokaz, że jak na przykład wujek da dwa, czy tam ciocia, to musi dać trzy później i tak się ścigują, takie licytacje.
<laughs> Nie, to nie powinno być. Ile możesz, tyle się dajesz i to wszystko.
To musimy do tego dążyć, żebyśmy mieli na wszystko czas, proszę pana, na czas na pracę, na czas odpoczynek, tak samo i, i, i wolne.
A powiedzmy, w sobotę powinniśmy pracować wszyscy?
No raczej to ja bym powiedział, nie, też nie.
To już wszyscy, nie, to, nie, też nie. Czy tylko pięć dni wystarczyłoby?
Pięć dni wystarczy nam, my, my, my pracujemy uczciwie pięć dni.
No bo za granicą jak to wygląda? Orientuje się pan?
Za granicą jak pojedzie, to proszę pana, to powiem, on się chce w krótkim czasie dorobić, to proszę pana, pracuje, na, może zrobić na okrągło, to jest jego sprawa osobista, no tak czy nie?
Tak.
Ale, za, ale proszę pana, w naszym kraju to musimy do tego dążyć, żebyśmy mieli na wszystko czas, proszę pana, na czas na pracę, na czas odpoczynek, tak samo i, i, i za, za, z zakupami. Ja nie wierzę sobie, żeby ktoś się nie kupił, proszę pana, w inny dzień, ile z tych zakupów się robi, proszę pana.
No ile? No jedzenie, a wszystko przez internet można zamówić.
To chodzi, no, można, proszę pana, to siedzisz pan w domu i przyjeżdża pan na miejsce, no, no.
Takie rzeczy normalne, tak? A pod, pod dom sam wszystko przywiozą.
Nie, no nie ma siły, ja jestem przeciwny, żeby...
Jeszcze takie pytanie o komunię, pytam, ile w kopertę? Czy pan orientuje się, bo dają składy, skutery?
Sobota miała być wolna kiedyś, bo mówili, że sobota wolna, dlatego że, proszę pana, miał być yy, sześciodniowy, pięciodniowy dzień pracy. Jeśli ja pamiętam, to w, w sobotę wolną walczyli, że była sobota wolna, nie?
Tak.
Ustawowo po prostu. Tak. Jak to się mówi, bo to jest nawet po Bożemu, czy musi być
Handlowe pytam, czy powinny być niedziele handlowe?
Nie, a dlatego, że jest na to cały tydzień.
Ale młodzi nie, nie mają kiedy zakupów robić, tak się tłumaczą. Że jak pracują cały tydzień, kiedy mają robić zakupy? W niedzielę by sobie zrobili.
Tych, no może, no może tylko takie wybrane sklepy, nie tak, że wszyscy.
No ale sklepy do której godziny są?
Jak?
Czynne, czynne, na przykład sklepy takie, supermarkety.
O dwudziestej pierwszej chyba nie.
A jak ktoś pracuje do piętnastej, to czemu nie zrobi zakupów?
No tak, no mógłby zrobić, nie?
No właśnie.
Tak, nie, ja jestem, ja jestem przeciwna niedzielę handlu, tak.
Przeciwna, przeciwna. Czy co powinniśmy robić w niedzielę? Odpoczywać, zająć się, nie wiem, rodziną, tak?
Odpoczywać rodziną, wnukami, o, tak.
Kolejne pytanie.
Młodzi mają też i czas w taki dzień zrobić zakupy.
No kiedy o niedzielę handlowe pytam, czy powinny być niedziele handlowe?
Nie.
Dlaczego nie?
Bo ja nigdy, nigdy nie robiłam zakupów w niedzielę.
Dlaczego to pani nie? Pan, pani nigdy nie robiła zakupów. A młodzi co mają zrobić? Pracować, odpoczywać, czy co mają robić tą niedzielę?
Różnie. Młodzi mają też i czas w taki dzień zrobić zakupy.
No kiedy mają zrobić? Pracują do osiemnastej młodzi yy, na tygodniu, przez sześć pięć dni.
Do osiemnastej.
Słucham?
Pracuje się osiem godzin, to albo od rana do południa, albo no, no dwudziesta druga.
osiem godzin. Czy na przykład rano, a sklepy są do której na przykład na tygodniu? Czy da się zrobić? A pani kiedy robiła, jak pani była młoda na przykład?
No pewnie.
Czy nie było nic...
Ja jak szłam, proszę pana, jak szłam z pracy, to robiłam zakupy.
Tak.
A że nic nie było w sklepach, to i niedługo mi schodziło.
Czy ani nie... Nie, ale ani nie było supermarketów przecież.
No nie było, no nie było.
Nie było. Sklepy do której były w tamtych czasach? Czy nie były do dwudziestej drugiej jak teraz?
Do osiemnastej.
I się dało kupić. A czemu teraz nie mogą?
Da. No nie wiem.
Tak narzekają, że muszą mieć tą niedzielę.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wie, nie wie pani.
Ja, mnie jest niepotrzebna.
Czy pani nie? A powinni odpoczywać bardziej ci młodzi w tą niedzielę, jak według pani?
Czy mo... Oczywiście.
No jak pracują sześć dni, kiedy, kiedy powinni się tym odpoczynkiem zająć rodziną, dziećmi?
Proszę pana, powinni się zająć dziećmi, powinni...
Czy praca nie najważniejsza w życiu? Tak do końca, żeby cały czas pracować.
Praca ważna jest.
No.
Ważna jest, bo są pieniądze za to.
Ale przez siedem dni?
A że u nas są... No, mój syn często pracuje przez siedem.
Kina, teatry, restauracje, wszystko zamknąć w niedzielę? Tam też ludzie pracują.
Nie. A dlaczego?
To jest co innego.
To jest co innego. To jest kultura.
Handel, a kultura. No na pogotowiu też ludzie pracują, wie pani o co chodzi, no nie wiem, czy, czy, czy kierowcy, czy, czy, czy...
No, aha. Też. No, pielęgniarki w szpitalach pracują. Są różne zawody, proszę pana.
Czy nie da tak się zrobić, żeby każdy odpoczął?
No nie.
A powiedzmy, że już ktoś musi pracować tą niedzielę. Czy powinien mieć większe zarobki w niedzielę?
Tak, oczywiście.
Na przykład dwieście procent.
No oczywiście, że powinien mieć.
I czy powinien mieć możliwość odebrania tego dnia na tygodniu? Na przykład jak pracuje w niedzielę, no to że tą środę sobie odebrał, czwartek.
Też, też, no, też, też mógłby sobie odebrać.
Jeszcze o podwyżki prądu pytam, gazu, wody.
Proszę pana, ja
Po trzydzieści czterdzieści procent ma przyjść pięćdziesiąt procent niektórym, co pani zrobi?
nie wiem, mnie już przyszło.
I jak to wygląda? Jest drogo czy nie?
No nie wiem, ja za lipiec, za światło mam dwieście siedemdziesiąt, a tak miałam sto czterdzieści.
No to jest różnica.
Nie wiem dlaczego. No jest różnica, ale jeszcze, jeszcze nie dochodziłam do tego, dlaczego.
No jak dlaczego? No wszystkim przyjdzie tyle. Niedziele handlowe czy powinny być?
Nie.
Dlaczego?
Po co? Jest cały tydzień do kupowania, a niedziela to jest do odpoczynku. A no rzeczywiście potrzebnie.
Młodzi chcą więcej zarabiać, tak mówią niektórzy. Nie, nie przesadzają?
Za dużo mają, przesadzają na pewno.
Czy czym powinni się zająć w niedzielę?
W niedzielę to powinni z rodziną na spacer pójść, rodziną oczywiście.
Czy rodzina, spacer? A nie wiem, urzędy powinny być czynne w sobotę, na przykład niedzielę?
Po co? Po co?
Też nie.
Po co?
A kina, teatry, sportowe rzeczy, to jest co innego.
Kina tak, kina sportowe, mamy.
Jakieś tam inne instytucje takie, to, to jest co innego, nie mieszamy.
No, no.
Ale w handlu nie.
Nie, handlu w żadnym wypadku.
Kiedy mają robić zakupy w takim razie? Jak pracują do siedemnastej?
Ale są sklepy otwarte do dwudziestej drugiej niektóre.
Czy mogą sobie zrobić?
No oczywiście, trochę chęci i, i zrobią.
Czy brakuje chęci? Zauważyłem, że taki argument jest, że
I, i Pięcioro dzieci miałam i zdążyłam zrobić zakupy od poniedziałku do piątku.
Jeszcze nie było supermarketów, sklepy były krócej otwarte.
No, no, no w sobotę były tylko do pierwszej.
To musimy do tego dążyć, żebyśmy mieli na wszystko czas, proszę pana, na czas na pracę, na czas odpoczynek, tak samo i, i, i wolno.
A powiedzmy, w sobotę powinniśmy pracować wszyscy?
No, no raczej to ja bym powiedział, nie, też nie.
To już wszyscy, nie, to, nie, też nie. Czy tylko pięć dni wystarczyłoby?
Pięć dni wystarczy nam, my, my pracujemy uczciwie pięć dni.
No bo za granicą jak to wygląda? Orientuje się pan?
Za granicą jak pojedzie, to proszę pana, to powiem, on się chce w krótkim czasie dorobić, to proszę pana, pracuje, na, może zrobić na okrągło, to jest jego sprawa osobista, no tak czy nie?
Tak.
Ale, za, ale proszę pana, w naszym kraju to musimy do tego dążyć, żebyśmy mieli na wszystko czas, proszę pana, na czas na pracę, na czas odpoczynek, tak samo i, i, i za, za, z zakupami. Ja nie wierzę, żeby, żeby ktoś się nie kupił, proszę pana, w inny dzień, ile z tych zakupów się robi, proszę pana.
No ile, jedzenie, a wszystko przez internet można zamówić.
To chodzi, no, można, proszę pana, to siedzisz pan w domu i przyjeżdża pan na miejsce, no, no.
Takie rzeczy normalne, tak? A pod, pod dom sam wszystko przywiozą.
Nie, no nie ma siły, ja jestem przeciwnik, żeby...
Jeszcze takie pytanie o komunię, pytam, ile w kopertę? Czy pan orientuje się, bo dają składy, skutery?
Sobota miała być wolna kiedyś, bo mówili, że sobota wolna, dlatego że, proszę pana, miał być yy, sześciodniowy, pięciodniowy dzień pracy. Jeśli ja pamiętam, to w, w sobotę wolną walczyli, że była sobota wolna, nie?
Tak.
Ustawowo po prostu. Tak. Jak to się mówi, bo to jest nawet po Bożemu, czy musi być...
Handlowe pytam, czy powinny być niedziele handlowe?
Nie, a dlatego, że jest na to cały tydzień.
Ale młodzi nie, nie mają kiedy zakupów robić, tak się tłumaczą. Że jak pracują cały tydzień, kiedy mają robić zakupy? W niedzielę by sobie zrobili.
Tych, no może, no może tylko takie wybrane sklepy, nie tak, że wszyscy.
No ale sklepy do której godziny są?
Jak?
Czynne, czynne, na przykład sklepy, takie supermarkety.
dwudziestej pierwszej chyba nie?
No to ktoś pracuje do piętnastej, to czemu nie zrobi zakupów?
No tak, no mógłby zrobić, nie?
No właśnie.
Tak, nie, ja jestem, ja jestem przeciwna niedzielę handlu, tak.
Przeciwna, przeciwna. Czy co powinniśmy robić w niedzielę? Odpoczywać, zająć się, nie wiem, rodziną, tak?
Odpoczywać rodziną, wnukami, o, ta
Kolejne pytanie, ile w kopertę na komunię, bo dałem po kilka tysięcy. Niech pani uważa.
kilka tysięcy.
Tak, pięć tysięcy pani nagrywałem właśnie, daję. Czy, czy tam jakieś składy dają, skutery różne już, jakieś przesad... czy nie przesadzają? Ile powinniśmy...
No, ale powiem panu tak, nawet i samochody dają.
No tak, no, no wiem, że o kim pani mówi.
No.
Jak to powinno wyglądać według pani?
E, nie, to powinno wyglądać tak w miarę, na, żeby to nie było e, za dużo i za mało, bo na przykład dla wnuczka ja potrzebuję mu na przykład dać dwa tysiące złotych na przykład, nie?
No tak.
Ale nie więcej.
Czy do dwóch tysięcy już to jest maks dla pani.
To już jest maks, no.
Nawet jakoś stać, to nie powinniśmy dawać więcej.
Nie.
Czy nie, nie zepsuje to właśnie tych dzieci, jak ktoś daje pięć, dziesięć tysięcy, tych, tych głów tym dzieciom, że tak...
O, to jest, to jest przesada.
Czy to nie rozpieszczanie dzieci?
No pewnie, no. To jest za dużo.
Y, czy te prezenty nie powinny być mniej ważne od uroczystości? Czy ta uroczystość nie jest ważniejsza?
Yy, tak, uroczystość jest ważna, a nie te prezenty. Dziecko małe, to ono, wiadomo, że ono się cieszy z tego, nie?
Wiadomo. No ale co później na wesele?
Żeby jak...
Co jak tu dostanie pięć tysięcy czy dziesięć, co później?
No właśnie.
Nie musiałby zarabiać później, żeby był zadowolony.
No o to chodzi, także nie, za dzie...
Bo pani co dostała na komunię?
Zegarek.
Zegarek. I cieszyła się pani?
Tak.
Jakby zadowolona, pani się cieszyła, tak? Nie musiała pani mieć tysięcy.
Zegarek, tak. A teraz dziecko.